Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj dla każdego z nas jest to dość trudna Ewangelia, bo my lubimy się tak właśnie wywyższać, porównywać z innymi, że ja zrobiłam lepiej, ja jestem taki ważny. A Jezus nam dzisiaj wskazuje na pokorę, że to ona jest właśnie takim naszym kluczem, jeżeli chcemy iść naprawdę za Jezusem. Często mamy tak, że Boże, jak to okropnie już jest, kiedy życie po prostu jest takie nasiane tymi trudnościami, tym wszystkim, ja się poddaję. A właśnie dostrzeżmy dzisiaj, że to jest łaska, żebyśmy byli wdzięczni Bogu za to, że właśnie jesteśmy takimi sługami, że możemy służyć naszemu Panu. Bóg jest takim Ojcem, który może skarcić, ale po to, bo widzi w tym nasze dobro. Nie będzie nam wypominał naszych grzechów, tylko przebacza. I właśnie starajmy się postępować względem tych innych ludzi, tak jak Bóg postępuje względem nas. Przychodząc tu na ziemię, dał nam wzór, jak On chce, żebyśmy my, ludzie, postępowali. Żebyśmy patrzyli na każdego człowieka z miłością. Żebyśmy nawet karcili i to wszystko robili, ale z miłością. Nie z taką intencją, że ja chcę temu człowiekowi dowalić, ja chcę go postawić w jak najgorszym świetle, że ja mu nie przebaczę, że ja mu będę cały czas to wypominał. W dzisiejszym czytaniu mamy tak.
Zdało się oczom głupich, że pomarli. Zgon ich poczytano za nieszczęście i odejście od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju, choć nawet w ludzkim rozumieniu doznali kaźni, nadzieja ich pełna jest nieśmiertelności. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnymi siebie. Wypróbował ich jak złoto w tyglu i przyjął ich jak całopalną ofiarę. Gdzie to nasze nieszczęście? Czasem te takie, że my próbujemy działać sprawiedliwie, a i tak wychodzi to nam na naszą niekorzyść. I właśnie po ludzku jesteśmy przegrani, jesteśmy nieszczęśliwi. A my będziemy trwać w pokoju, bo będziemy wiedzieć, że postąpiliśmy tak, jak Bóg chce, że wykonaliśmy swoje zadanie. I nie będziemy się tym szczycić, że ja jestem taki wielki, że ja tak postąpiłem, tylko ja, sługa, nieużyteczny jestem. Ale to nie znaczy, że zawsze będziemy się tak radośnie czuć, że Bóg jest z nami, hej, hej. Tylko Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł ich godnymi siebie. Wypróbował ich jak złoto w tyglu i przyjął ich jak całopalną ofiarę. Będą kryzysy. Będą takie dni, w których będziemy czuć rozpacz. Będą takie dni, w których nic nie będzie miało sensu. Bo my nie widzimy całości. Widzimy tylko mały urywek czasu, a Bóg widzi całe nasze życie. I Bóg wie, co jest dla nas dobre. Dlatego te trudności, Bóg przez te trudności może chcieć nam coś pokazać przez nie. I nie bierzmy je jako karę, jako coś, co ma być naszą udręką. Ale jak razem z Jezusem weźmiemy ten krzyż, to on już nie będzie taki ciężki, bo mamy osobę, z którą możemy ten krzyż dzielić. I nawet jak nawalimy, to Bóg nas upomni, ale co ważniejsze, pomoże nam wstać. Dlatego my też tacy bądźmy. Nie tylko prawmy morały, bądźmy właśnie pełnymi miłości dla drugich. Naśladujmy Jezusa. Kochajmy bezinteresownie, bo Bóg też nas tak kocha. Pamiętajmy, że choć po ludzku może to być końcem, Jezus odwróci to w początek. Tak samo krzyż, znak śmierci.
Bóg przerodził w najpiękniejszy znak. Znak odkupienia, znak wielkiej miłości do nas. Znak posłuszeństwa Bogu, Bogu Ojcu. Znak, który był końcem, jest dla każdego chrześcijanina początkiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, dziękuję Ci za tą osobę, która wysłuchała tego rozważania. Proszę Cię, abyś działał w jej życiu. Proszę Cię, aby ta osoba dostąpiła Twojej miłości. Zobaczyła, że nadzieja jest pełna nieśmiertelności, że Bóg nie umarł, Jezus żyje. Że nawet jak popełniamy błędy, to Bóg nam je przebacza. Że z Bożą pomocą damy radę przezwyciężyć zło. Że to, że Bóg wypala nas, to nie jest nic złego. Że trwając przy Nim, nawet kiedy są te trudności, pokazujemy Mu, jak bardzo Go kochamy. Że jesteśmy z Nim nawet jak jest trudno. Że nawet jak gdzieś tam pobłądzimy, to w końcu przyjdziemy do Niego i powiemy: Boże, ja już naprawdę nie daję sobie rady. Boże, pomóż mi. Prosimy Cię, Panie, o taką pokorę, abyśmy nie wywyższali się, ale byli Twoimi pokornymi sługami, którzy są niegodni tak wielkiego zaszczytu służenia Tobie, a tej łaski codziennie dostępujemy. Amen. Dziękuję wszystkim za to rozważanie. Trochę zmian na kanale. Przez to, że w weekend mamy w domu weekendy bez telefonu, więc no, nie mam jak za bardzo przygotowywać rozważań, więc w niedzielę i w poniedziałek nie będzie rozważania. Więc to też myślę nie jest przez przypadek, bo potrzebujemy też takiego samotnego poczytania Biblii. Fajnie, że mnie słuchacie, że pomagają Wam takie treści, ale też właśnie znajdźcie taką przestrzeń, żeby nie tylko modlić się przy telefonie, ale też odłożyć czasami I samemu spróbować poszukać, co konkretnie mówi do ciebie Bóg, bo ja mogę jakoś naprowadzić cię, pokazać ci, jak szukać, jak czytać ze słowa. Ale do każdego z nas Bóg inaczej chce trafić. Dla każdego z nas Pan ma inny plan. Dla każdego z nas i do każdego z nas będzie mówił inaczej, bo do każdego co innego trafia. Dlatego w niedzielę i w poniedziałek czytamy. Ja też będę czytać i rozważać samodzielnie. Dziękuję i do zobaczenia. Jeśli podobał Ci się ten film, to zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić nowości. Zostaw łapeczkę w górę. No i jeżeli masz ochotę, to wpadaj też na moje pozostałe kanały Płomień Miłości i Wiktoria Szyrajew. Do zobaczenia!